Najpierw historia zaczęła się od tego, że ja byłam do niedawna dziennikarką i pisałam o bankach i idąc na taki wywiad z prezesem banku, przygotowując się do tego wywiadu, ja gdzieś się dowiedziałam, że on przyjaźnił się z Markiem Edelmanem, a ja wtedy pisałam pracę magisterską o Marku Edelmanie. I idę na ten wywiad, pytam go się o te banki, kryzys, rozmawiamy, no i po godzinnym wywiadzie mówię: panie prezesie, a Marek Edelman? Pan prezes zrobił taką minę, że taką, on mi potem tłumaczył, bo też jesteśmy w kontakcie, że chodziło o to, że on się strasznie zadziwił, że ktoś młody wie, kto to jest Marek Edelman i jest jeszcze ciekawy Marka Edelmana. No i pan prezes był pod tak strasznym wrażeniem, że właśnie zaprowadził mnie do Ireny Jaros, bardzo ją prosił, z 2 miesiące ją przekonywał, żeby ona zdecydowała się opowiedzieć. No i potem Irena Jaros prowadziła mnie do kolejnych osób ze szpitala, jakichś pielęgniarek, wskazała mi znajomych w Warszawie, którzy też nie występowali we wcześniejszych książkach o Marku Edelmanie, jak na przykład Noemi Eckert, która była taką przyjaciółką jeszcze od czasów wojny. I tak od domu do domu, od osoby do osoby, ktoś kogoś polecał, ktoś mówił, nie wiem, a jak pani pisze o Edelmanie, no to musi pani z Janką Ochojską porozmawiać, to musi pani z kimś porozmawiać. Oczywiście nie wszyscy się zgadzali, nie wszyscy chcieli rozmawiać, bo na przykład profesor Bartoszewski no po prostu nie znalazł czasu, a raczej stwierdził, że woli sam napisać o Marku Edelmanie z Michałem Komarem w książkach, które wydają. Niektóre kobiety uważały, że Marek był dla nich tak bliską osobą, że nie chcą o nim opowiadać, że to będzie je zbyt dużo kosztować. I tak to wyglądało.
Te osoby, do których dotarłyście, powiedziały wam bardzo dużo o Edelmanie, obnażyły sporo jego wad i powiedziały to o tym, jakim był człowiekiem. Czy nie miałyście potem problemów z autoryzacją tych wypowiedzi? Ponieważ bardzo łatwo się komuś gawędzi o jakiejś osobie, trudniej to potem opublikować i to jeszcze pod swoim nazwiskiem. Jak to było?
Ależ oczywiście, że miałyśmy. Jest kilka osób, które jak przeczytały, my miałyśmy w ogóle taką politykę i ta książka jest tak napisana, że te cytaty, które tutaj są, których jest mnóstwo, to nie jest redagowane, takie przerabiane, jak to się normalnie przerabia z mowy takiej mówionej na pisaną, żeby to ładnie było w książce, tylko to jest to, jak ci ludzie mówili. Więc my żeśmy spisywały z dyktafonu całe fragmenty i po prostu wstawiałyśmy je do książki. I często nawet niektóre rzeczy, które nie są cytowane, to ktoś nam po prostu powiedział, no bo skąd my to mogłyśmy wiedzieć, skoro Marka Edelmana spotkałyśmy, natomiast no, na pewno się z nim nie przyjaźniłyśmy i nie znałyśmy go tak dobrze. Były straszne awantury. Myśmy bardzo płakały, bo Bo o Jezu, myśmy się okropnych rzeczy na swój temat nasłuchały, ale to były takie pojedyncze przypadki ludzi, którzy bardzo emocjonalnie podchodzili do tematu Marka Edelmana. Takich osób jest naprawdę sporo, nawet teraz takie osoby przychodzą na spotkania autorskie i nie wiem, i mówią, że to nie jest tak, że ta książka to jest kłamstwo. Jak się pytamy, dlaczego to jest kłamstwo, bo okazuje się, że nie wiem, że ktoś zapamiętał, że danego dnia on miał, nie wiem, zielony sweter, a my piszemy, że granatowy, a trzy inne osoby mówią, że on był granatowy. No i to takie historie związane z wypowiedziami.
Mało znaczące.
Mówiłaś, że poznałyście Marka Edelmana osobiście. Mogłabyś opowiedzieć nam o tym spotkaniu?
To było tak. Ja spotkałam Marka Edelmana, jak już pisałam pracę magisterską. Marek Edelman wydał ostatnią książkę i była Miłość w getcie. I podczas takiego spotkania autorskiego, i miałam takie szczęście, że to było, bardzo mało osób na nie przyszło i właściwie każdy mógł... Marek Edelman był już wtedy bardzo słaby. On myślę, że znaczy on na pewno rozumiał, co się do niego mówi, natomiast za bardzo nie odpowiadał, tylko kiwał głową i ja mu powiedziałam kilka zdań. I to było moje spotkanie z Markiem Edelmanem. Natomiast moja współautorka opowiada, że będąc młodą dziennikarką, była rocznica powstania w getcie warszawskim i tam ją Marek Edelman zafascynował jedną rzeczą. Otóż był kordon policjantów, który jak jest rocznica obchodów powstania w getcie, to jest pomnik bohaterów i tam się przy tym pomniku zbierają osoby, różne osoby. Natomiast to była jakaś taka rocznica organizowana, czy to były jakieś oficjalne obchody, czy w każdym razie ten pomnik był otoczony kordonem policji. Przychodzi Marek Edelman w swoim sweterku, no ubrany, no na pewno nie tak jak na tego typu uroczystość. Stoją ci ochroniarze, absolutnie nie chcą go wpuścić, zagradzają mu drogę, no bo myślą, że sobie jakiś tam pan z bloku wyszedł i chce przyjść. I Marek Edelman, Wiola wspomina, że po prostu rzucił takim spojrzeniem. On miał niesamowite oczy, które zresztą widać na wszystkich filmach, co absolutnie zamurowało tych osiłków. Oni absolutnie stanęli, nie wiedzieli, co powiedzieć. Potem ktoś podszedł i powiedział, przecież to jest Marek Edelman i oni rzeczywiście go wpuścili. I to jakby moja współautorka zapamiętała z takiego bliższego kontaktu z Markiem Edelmanem.
Mhm. <clears throat> Marek Edelman to jest osoba, która wzbudza sprzeczne uczucia. Można go kochać albo nienawidzić ze względu na jego wady i zalety. Czy mogłabyś nam opowiedzieć o takich jego wadach, zaletach, jakie tutaj nam podpowiadali jego współpracownicy i jego przyjaciele?
No, może bardziej o wadach, co?
O bardziej o wadach. Dlaczego my wszyscy...
Zalety to my znamy.
Zawsze mnie to dziwi, że wszyscy pytają o te kobiety, pytają o wady i pytają o wszystko, co takie pikantne, powiedzmy, jak to na przykład z tym alkoholem było, ale o wadach.
No był doktor, był nieznośny. On absolutnie krzyczał na wszystkich. Bardzo się niecierpliwił. Jedna z osób, która właśnie nie zgodziła się na autoryzację, powiedziała, że wyzywał ją od głąba i ona mu tłumaczyła, że głąb to nie znaczy, że ktoś jest głupi i w ogóle pusty, tylko że nie jest tak bystry i tak nie radzi sobie tak dobrze w życiu jak Marek Edelman.
Ja epitetami
Ponieważ Marek Edelman uważał, że może wszystko powiedzieć, że jego biografia mu absolutnie na to pozwala. I przez to niektórzy go nie lubili, a inni akceptowali to, traktując to jako transakcję wiązaną, że biorą Marka całego, jakim jest, bo on naprawdę, poza tym, że był nieznośny, a też nie zawsze był nieznośny. On miał dni, kiedy był wspaniały i miał wielkie serce, a miał dni, kiedy po prostu były złe dni i nakrzyczał na wszystkich, ale zdarzało się, że też przepraszał.
Ale to zło się równoważyło z dobrem.
Ja myślę, że tego, znaczy nie wiem, ja nie znałam, ale to, co z opowieści wynikało, że tego dobra było więcej.
Mhm. Mhm.
To znaczy on był nieznośny, ale to była taka, te jego wady były takie dość powierzchowne, a w środku krył się bardzo dobry człowiek.
Mhm.
Może ja zapytam o coś pozytywnego. O bohaterstwo. On był takim człowiekiem, który już za życia został postawiony na takim cokole. Do swojego bohaterstwa podchodził z rezerwą, ale z drugiej strony zdawał sobie sprawę, że jest osobą dużego formatu, osobistością. Jak to wyjaśnić, to swoisty paradoks?
My tutaj takie dwa fragmenty z książki mi się od razu przypominają. Jeden to jest, ja go może streszczę.
Może przeczytam.
Jeden to jest, nie, akurat to nie jest ten ze Skrzydełka, ale Andrzej Czeczot opowiadał, że Marek Edelman, on absolutnie miał świadomość tego, kim jest, jaką ma osobowość, jak na niego ludzie reagują i on to wykorzystywał. Wykorzystywał to, kiedy musiał coś załatwić, wykorzystywał to, kiedy pojawiła się jakaś piękna kobieta. Z premedytacją to wykorzystywał. Natomiast jest drugi fragment. To akurat historia, którą mojej współautorce opowiedział Roman Bocian, to jest dyrektor albo były dyrektor szpitala, w którym pracował Marek Edelman. Idą sobie kiedyś Piotrkowską i na Piotrkowskiej jest ławka, na której bodajże jest taki pomnik z jakiegoś brązu czy czegoś takiego Juliana Tuwima. I idzie Marek Edelman, idzie ten Bocian i doktor Bocian mówi, że doktora też tak będą na takiej ławeczce posadzą i na pewno tutaj taka niedługo będzie ławka Marka Edelmana. Marek Edelman zrobił ręce w geście Kozakiewicza i powiedział takiego wała.
Kozakiewicza.
No i to było całe. I zresztą przyjaciele, którzy teraz czytali tą książkę, mówią, że Marek by się ucieszył, bo to jest dokładnie streszczenie bohaterszczyzny takie, jak Marek uważał. On absolutnie nie jest żadnym bohaterem, jeżeli ktoś wciąga go na pomnik, to on tego człowieka by tak po głowie.